Jeśli w sieci wyświetla Wam się informacja, że łohoho, dzisiaj możecie odebrać swojego nowego Samsunga S23 za jedynie 100 zł,
Gratulacje, użytkowniku. Zostałeś wybrany.
to z góry zakładacie, że to scam. I to oczywiście poprawne myślenie. Tak samo, kiedy zauważycie ofertę na znanych portalach aukcyjnych, w której urządzenie warte 3000 zł w perfekcyjnym stanie sprzedawane jest za niewielki ułamek ceny. A co jeśli wam powiem, że w 2016 roku mogliście kupić nowiutki smartfon i to nie jakąś padlinę, tylko naprawdę porządnego budżetowca za 4 dolary? Znaczy, mogliście, ale nie mogliście. Ja jestem Smoczy, a w dzisiejszym materiale opowiem wam o jednej z najciekawszych historii w świecie smartfonów. Przed wami Freedom 251. Indie, 2016 rok. Firma Ringing Bells, założona zaledwie rok wcześniej, ogłasza światu swój nowy produkt – smartfon o wdzięcznej nazwie Freedom 251. Smartfon, który według twórców miał być produkowany w Indiach, skupił na sobie uwagę naprawdę ogromnej ilości ludzi ze względu na swoją cenę – 251 rupii, co w tamtym czasie przekładało się na około 4 dolary. To właśnie stąd ta liczba w modelu. Całość okraszona była hasłem istnie wizjonerskim. Smartfon ten, według twórców, powstał, by znieść cyfrowe podziały i pozwolić na dostęp do sieci i nowej technologii praktycznie każdemu. Co ważne, podzespoły jak na tamten czas były naprawdę ciekawe, ale o tym trochę później. Firma poinformowała potencjalnych klientów, że cena 251 rupii jest promocyjna, a wszyscy ci, którzy zechcą kupić telefony później, będą musieli zapłacić zawrotne 500 rupii, czyli około 8 dolarów. Jak to zwykle bywa w wypadku takich okazji, strona internetowa padła już pierwszego dnia. Do czasu zakończenia tego trzydniowego szału, bo promka miała miejsce w dniach od 18 do 21 lutego. Po zakup telefonu zarejestrowało się ponad 70 milionów osób, a 30 tysięcy zabukowało urządzenia, wcześniej wpłacając pieniądze. Początkowo smartfony miały zostać dostarczone jeszcze w tym samym miesiącu, jednak firma poinformowała o delikatnej obsuwie i przesunęła wysyłkę urządzeń na czerwiec. Tuż po tym Ringing Bells oświadczyło, że udało im się dostarczyć już 5000 telefonów, datę znowu przeniesiono i skończyło się na lipcu. Przejdźmy teraz do samego urządzenia.
Freedom wyposażony był w czterordzeniowy procesor z taktowaniem 1,3 GHz. Niestety nie mogę znaleźć konkretnego modelu procesora, ale czemu, to powiem Wam już za chwilę. 1 GB RAMu, 8 GB pamięci wewnętrznej, szczuplutka bateria o pojemności 1450 mAh i czterocalowy ekran o rozdzielczości 540 na 960. Do tego dwie kamery, tylnia o rozdzielczości 3,2 megapiksela i przednia 0,3 megapiksela. Do tego udogodnienia w postaci slotu na kartę microSD, wejścia jack 3,5 i dwóch miejsc na karty SIM. Smartfon startował na Lizaku, Androidzie 5.1 i to w zasadzie wszystko, jeśli chodzi o bebechy. Na papierze wyglądają one naprawdę w porządku jak na tamten okres i uprzedzam, że nawet nie mówimy tutaj o zależności cenowej. Recenzenci, którzy jakimś cudem położyli ręce na tym urządzeniu, też byli w większości pod sporym wrażeniem. Zwracali uwagę, że ekran jest jaki jest, głośniki to samo, ale urządzenie działało i nawet nie mieliśmy pokazu slajdów na ekranie, przynajmniej na początku użytkowania. Oczywiście nie mówimy o wszystkich recenzentach, ale sporo z nich było naprawdę usatysfakcjonowanych. Jeśli jednak przyglądniemy się temu trochę dokładniej, zobaczymy pewne delikatne szczegóły, które powinny zapalić lampkę w głowie nawet tym osobom, które pokładały całą nadzieję w Ringing Bells. Dzień premiery Freedom 251 był mocno wyczekiwaną datą. W trakcie tego samego wydarzenia firma zaprezentowała też Freedom 9900 TV, budżetowy telewizor LED z rozdzielczością HD. Nazwa, tak jak w wypadku telefonu, nawiązywała do ceny. 9900 rupii, co w przeliczeniu dawało nam 120 dolarów. Wracając do smartfona, kilku recenzentów dostało produkt i tu robi się naprawdę zabawnie. W recenzji na Gadgets 360 możemy zauważyć, że urządzenie tuż pod głośnikiem, czujnikami i przednim aparatem ma delikatne maźnięcie i wygląda ono jak korektor. Nie no, bez jaj. Jak korektor? Korektor. Inny recenzent na Twitterze wrzucił zdjęcia po starciu substancji z telefonu. Oczom ukazuje nam się napis Atcom. Tego samego możemy dowiedzieć się z materiału Mint. Nawiasem mówiąc, ich sztuka nawet nie chciała się włączyć.
The review unit we got did not switch on even after we followed all troubleshooting steps and the battery of the phone was fully charged. It's quite a shock to see a smartphone review unit which has a whitener used to hide away some branding on front of the device.
Na ogół, jeśli producenci wysyłają jakiekolwiek urządzenie do testów, to powinno ono być jak najbardziej reprezentatywne. I w większości wypadków tak właśnie jest. To, że telefon się nie uruchamiał, jeszcze bym zrozumiał. Takie rzeczy po prostu się zdarzają, ale raczej nikt przypadkowo nie ukrywa brandingu prawdziwego producenta.
Zresztą zaraz, chwila, Adcom? Przecież ten telefon miał być produkowany w Indiach. I jeśli ktoś z Was myśli, że tam mało znaczący szczegół, to tak nie jest. Początkowo to właśnie do mieszkańców Indii miał być skierowany ten smartfon. Tam dostawa była bardzo tania i wszystko kręciło się wokół pomocnej dłoni, wyciągniętej do osób wykluczonych technologicznie. Zresztą zobaczcie na branding. To, że telefon miał być produkowany w Indiach, jest naprawdę ważnym elementem. Drugą kwestią jest to, w jaki sposób smartfon był reklamowany. W gazetach. Pod wieloma materiałami o tym urządzeniu możemy znaleźć komentarze mówiące o tym, że osoby, które zamówiły ten produkt, dowiedziały się o nim przez gazety, w których po prostu znajdowały się reklamy tego smartfona. Kolejna rzecz. Doskonale widać to na materiałach recenzenckich. Ikony z iOS. Serio? To raczej domena chińskich podróbek, goofonów i puszek z dziesięcioletnimi bebechami, które software'owo mają imitować droższy sprzęt. Jest niesmak, ale idziemy dalej. W sieci dość mocno zawrzało, aż do momentu, w którym sprawą zainteresowały się władze Indii. Po zbadaniu sprawy okazało się, że firma nie ma gdzie produkować tych smartfonów, nie ma zespołu odpowiedzialnego za ich design czy czegokolwiek innego w tym zakresie. Odpowiednie instytucje musiały zbadać, skąd producent niesławnego smartfona ma jakiekolwiek środki na to przedsięwzięcie. Oszacowano, że sama produkcja urządzenia znacząco przewyższa jego cenę, co raczej nikogo nie dziwi. Przy Ringing Bells zaczęło się kotłować coraz bardziej, szczególnie wokół kluczowych dla firmy osób, którymi byli Mohit Goel, dyrektor zarządzający, i Ashok Kada, prezes. Przyparci sytuacją do muru właściciele firmy ogłosili, że zaczną zwracać pieniądze osobom, które nie otrzymały urządzenia. Ile? 30 tysięcy transakcji, co przekładało się na około 14 800 użytkowników. Firma Adcom również zabrała głos w tej sprawie. Przyznali oni, że firma Ringing Bells zakupiła od nich urządzenia, jednak nie mieli oni pojęcia, co ci z nimi zrobią. Pojedynczy telefon kosztował około 3600 rupii, czyli lekko ponad 40 dolarów. Potem był brandowany, co i tak jest dużym słowem, i oferowany za ponad 10 razy mniejszą kwotę. Adcom stwierdził również, że działania indyjskiej firmy zszargały ich dobre imię. Mohit Goel zwrócił się nawet z prośbą o dofinansowanie od rządu w postaci około 6 milionów dolarów, dokładnie tylu rupii. Nie muszę chyba dodawać, że nic z tego nie wynikło.
Poseł Kirit Somaiya uznał, że cała ta akcja to schemat Ponziego. Oszustwo inwestycyjne, które polega na wabieniu coraz to nowszych inwestorów i spłacania tych wcześniejszych pieniędzmi nowo przybyłych. Jak zakończyła się sprawa najtańszego smartfona na świecie? Cóż, ilość pozwów w stronę Ringing Bells była zatrważająca. Finalnie Goel został aresztowany i spędził w więzieniu około 6 miesięcy. Warto dodać, że został ponownie aresztowany w 2018 roku z powodu zupełnie innego oszustwa. Ciężko oszacować, ile osób otrzymało smartfony, a ile nie. Tak samo trudno jest dojść do tego, ile osób odzyskało swoje pieniądze. Chyba najlepiej podsumować to radą, która pojawia się praktycznie wszędzie, gdzie tylko opisana jest historia Ringing Bells. Jeśli coś wydaje się zbyt piękne na to, aby było prawdziwe, to zapewne tak jest. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do usłyszenia już wkrótce.